Cześć, mamy 30 marca 2025 roku, niedziela. Dotarł dzisiaj do mnie oto ten przenośny odtwarzacz CD DVD, dzięki któremu będę mógł przekonwertować muzykę z audio na MP3, po zgraniu oczywiście wcześniej do chmury. To wszystko umożliwi mi stworzenie ramówki playlisty do bazy muzycznej planowanego otwarcia radia online. Dzieje się to wszystko dzięki Waszemu wsparciu na zrzutkach Buy Me Coffee, czyli Postaw mi kawę, oraz 4fund.com, gdzie wpłacacie dobrowolne kwoty, jednocześnie macie możliwość pobrać moje e-booki mojego autorstwa bądź współautorstwa. Serdecznie Wam dziękuję i zapraszam do kontynuowania. Wszystkie linki znajdziecie, informacje o mnie w biografii na TikToku Lukas Przelaskowski, na stronie mojego wydawnictwa lukasfrankenstein.com oraz na kanale YouTube Okiem Pisarza, w biografiach bądź opisach, komentarzach. Zapraszam do wsparcia.